Cena złota ustanowiła historyczny rekord, ale to jednak srebro drożało szybciej. I to nawet dwukrotnie szybciej niż złoto od początku tego roku. Co się dzieje z cenami metali? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał. Witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
trzydzieści cztery procent bodaj zdrożało, zdrożało srebro od początku tego roku. Jaka jest przyczyna?
Jeżeli chodzi o srebro, to oczywiście można zauważyć, że sytuacja fundamentalna w zasadzie się jakoś mocno nie zmienia, ponieważ od wielu lat mamy dosyć wyraźny deficyt na rynku srebra. Natomiast srebro charakteryzuje się tym, że ponad pięćdziesiąt procent popytu pochodzi z przemysłu. Wobec tego ten metal no, czasami zachowuje się jak metal przemysłowy, a czasami jak metal szlachetny. W momencie, kiedy mamy taką zdwojoną sytuację, czyli zarówno popyt na metale szlachetne, jak i popyt na metale przemysłowe, no to srebro potrafi zyskiwać zdecydowanie szybciej, czy to metal przemysłowy, czy samo złoto. W przypadku srebra mamy czwarty rok z rzędu bardzo mocnego deficytu. Jest to związane z tym, że podaż mniej więcej stabilizuje się na jednym poziomie, natomiast popyt bardzo mocno rośnie, w szczególności ze strony sektora fotowoltaicznego i to powoduje, że na rynku srebra mamy bardzo, bardzo mocny deficyt. Również srebro wydobywa się razem z miedzią, bardzo często głównie z miedzią, ale oprócz tego również z niklem czy z cynkiem, więc podaż tego metalu jest bardzo mocno związana z tym, jak silnie wydobywa się miedź oraz inne metale przemysłowe i pod tym względem mamy pewne problemy, które również doprowadziły do wzrostu cen miedzi. W tym momencie srebro, jeżeli popatrzymy sobie na wykres, no to oczywiście przebija nam te lokalne szczyty z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast no, znajduje się jeszcze dosyć daleko od historycznych szczytów, które notowaliśmy, prawda, w dwa tysiące jedenastym roku w okolicach pięćdziesięciu dolarów za jedną uncję, więc tak naprawdę potencjał do tego, żeby srebro w dalszym ciągu zyskiwało, jest dosyć spore. A dodatkowo no, trzeba pamiętać o tym, że dopóki sytuacja na złocie jest dobra, no to również na srebrze powinno być jeszcze lepiej.
Czyli raczej spodziewasz się, że ceny srebra do końca tego roku będą rosnąć. To jest scenariusz bazowy, tak?
To znaczy, no, będzie to zależało od tego, co będzie się działo na rynku złota, ponieważ w momencie, kiedy złoto by zaczęło tracić na wartości, no to wtedy oczywiście srebro również wróci wraz ze złotem. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na takie historyczne wyceny, czyli stosunek cen złota do srebra, no to w tym momencie znajdujemy się przy dziesięcioletniej średniej w okolicach poziomu osiemdziesięciu punktów. Dwudziestoletnia średnia wskazuje na to, że ten stosunek powinien być w okolicach sześćdziesięciu ośmiu i przy utrzymaniu ceny złota w okolicach dwóch tysięcy czterystu dolarów za jedną uncję, to determinowałoby srebro w okolicach trzydziestu pięciu, czyli dosyć blisko obecnego poziomu. Natomiast jeżeli popatrzylibyśmy sobie na historyczną średnią tego stosunku cen złota do srebra, który znajduje się w okolicach pięćdziesięciu trzech, czyli to oznacza, że historycznie za jedną uncję srebra, przepraszam, za jedną uncję złota płacono pięćdziesiąt trzy uncje srebra, no to zakładając, że ten stosunek cen miałby powrócić do e, takiego poziomu, no to wtedy srebro musiałoby kosztować czterdzieści pięć dolarów za uncję. Cały czas poniżej historycznych szczytów, ale znacząco powyżej obecnych poziomów.
Bardzo szybko rosną ceny innych metali również. Co się dzieje z platyną?
Jeżeli chodzi o platynę, to tu warto zauważyć na wykresie, że znajdujemy się w okolicach tysiąca pięćdziesięciu dolarów za jedną uncję. Natomiast historycznie oczywiście są to bardzo, bardzo niskie poziomy, bo bywało w historii, że platyna była droższa niż złoto i tak naprawdę jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę sytuację sprzed dwa tysiące ósmego roku, no to w zasadzie cały czas platyna była droższa niż złoto. Natomiast oczywiście trzeba pamiętać o tym, że ten metal jest przede wszystkim wykorzystywany w przemyśle, w przemyśle samochodowym do produkcji katalizatorów. W momencie, kiedy ten sektor ma problemy, no to oczywiście spada popyt na platynę, stąd te niskie ceny. Natomiast no, okazuje się, że również na tym rynku możemy doświadczyć dosyć sporego deficytu. Jest to związane z problemami dotyczącymi kopalni, czy to w Rosji, czy również w R P A. Dodatkowo nie jest pewne, co będzie dalej z kopalniami w R P A należącymi do firmy Anglo-American, ponieważ no, w tym momencie na rynku, na rynku metali dosyć głośno jest o potencjalnym przejęciu Anglo-American przez firmę B H P z Australii.
Bo były plotki, że ta próba, próba jest nieudana, ale nie wiem, czy ona już się zakończyła.
Na razie nieudana, ale cały czas gdzieś tam dochodzi do negocjacji. W firmie B H P chodzi przede wszystkim o aktywa związane z miedzią. Natomiast te aktywa związane z platyną miałyby być przeznaczone do tego, żeby wejść na giełdę jako nowa firma. Więc tu jest dosyć taka spora niepewność dotycząca tego, co dalej będzie z podażą platyny. Stąd te ostatnio bardzo mocne wzrosty, bo widzimy, że te ceny, prawda, w przeciągu ostatnich czterech tygodni wzrosły o ponad piętnaście procent, więc jest to naprawdę bardzo duży ruch.
Ale scenariusz, że platyna będzie znów droższa z, od złota, no to w tym roku chyba jest nierealny. Nie wiem, czy w ogóle widzisz perspektywy dla takiej zmiany.
Myślę, że taka zmiana jest raczej już niemożliwa, ponieważ platyna no, nie jest traktowana na tej samej, w, tej, w taki sam sposób, jeżeli chodzi o metal szlachetny jak złoto. Oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na to, ile platyny jest na świecie, a ile złota, no to złota jest jednak więcej, ale mimo to rynek nie traktuje tego jako mm, aż tak wartościowej inwestycji jak w przypadku rynku złota. Więc myślę, że szanse na to, żeby platyna przebiła to, co dzieje się na rynku złota, są naprawdę bardzo nikłe, ale oczywiście w takiej, takiej długiej perspektywie niewykluczone, że gdzieś tam platyna będzie śledzić to, co dzieje się na rynku złota.
A inne metale, już nie zaliczane do metali szlachetnych, co tutaj się dzieje istotnego?
No oczywiście warto zwrócić uwagę na miedź, ponieważ jeżeli popatrzymy sobie na miedź, to mieliśmy w ostatnim czasie historyczne szczyty bardzo blisko poziomu jedenastu tysięcy dolarów za jedną tonę. Jest to jednak związane przede wszystkim z sytuacją dotyczącą inwestorów spekulacyjnych, ponieważ inwestorzy spekulacyjni bardzo mocno zwiększyli ilość długich pozycji ze względu na to, że nie są pewni sytuacji dotyczącej produkcji miedzi rafinowanej w Chinach. W Chinach wiele producentów zdecydowało się na to, żeby obniżyć produkcję ze względu na to, że rudy miedzi są bardzo drogie, ponieważ no, dochodzi do likwidacji kopalni, a nie do jakby, jakby otwierania nowych, więc rudy są drogie, ale z drugiej strony sam popyt na miedź na rynku wcale nie jest jakiś bardzo wysoki, ponieważ jeżeli popatrzymy sobie na zapasy w Chinach, no to one cały czas bardzo mocno rosną. Niemniej no, rynek spekulacyjny dosyć wyraźnie zaczął kupować, kupować miedź, stąd te dosyć wysokie wzrosty. No i trzeba pamiętać, że w długim terminie miedź ma bardzo mocne fundamenty pod wzrosty, ze względu na to, że miedź jest wykorzystywana we wszystkich nowych technologiach, czy to chipy, czy samochody elektryczne, czy również fotowoltaika. Natomiast generalnie jeżeli chodzi o nowe kopalnie, tych nowych kopalni się nie otwiera. Oczywiście odzysk na tym rynku jest bardzo, bardzo wysoki i wraz ze wzrostem cen prawdopodobnie ten odzysk będzie rósł, ale może on nie być wystarczający, aby pokryć popyt, który będzie widoczny na rynku miedzi za dziesięć czy dwadzieścia lat.
O bardzo szybko rosnących cenach metali rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzięki, Michał, za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również.